Witajcie wszyscy na naszym kanale. Drodzy widzowie, chcieliście, to macie. Robimy szybciutki teścik wyrzutni Princess z Biedroneczki. Kaliber 38 mm, 19 strzałów. Z tego co pamiętam, o jest 608 gramów neku, klasa F3. Jakiś kodzik produktu zaraz sobie tutaj gdzieś znajdziemy. Już mam kod produktu. Kod produktu jest to HE7007-B. Tak, żeby nam tutaj światełko nie przeszkadzało. Czas strzelania 35 sekund. No i zobaczymy, jak ona się prezentuje. Także co? Widzimy się na polu bitewnym. Słuchajcie, jesteśmy po nagrywkach tej bestii, to jest druga, na szczęście wzięliśmy dwie, także jesteśmy z siebie zadowoleni, że podjęliśmy taką decyzję, żeby wziąć dwie. Powiem Wam tak, 38, 19 strzałów, bajka, bajka, naprawdę. Jeśli chodzi o wyrzutnię od SR Pyro, myślę, że rozmiar efektu i huk bardzo podobny, także wszystko na plusik. Bardzo ładnie strzela, efekty też są inne niż na filmiku od Hestii, także naprawdę nam się podobała. Jeśli chodzi o cenę, no to jak za 70 zł, to naprawdę 11 na 10 nie znajdziecie nic lepszego w supermarkecie, tylko niestety najprawdopodobniej w dniach najbliższych cena znowu będzie 200 zł, ale to inny temat. Także jeśli ktoś jeszcze nie kupił, kupujcie póki jest, bo naprawdę chodliwy temat. I co, zapraszamy Was do kolejnych filmów. Zapraszamy naszego TikToka, Instagrama, Facebooka, wszędzie nazywamy się Piro Rodzinka. Także co, do zobaczenia w kolejnych filmach, trzymajcie się wariaty, cześć!